Cześć, z tej strony Szymon Przedwojski, witam Cię w kolejnym odcinku vloga Dziwno mnie działa. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o tym, czym są meetupy i konferencje programistyczne, ile to wszystko kosztuje, jakie są korzyści, które możemy czerpać z takich wydarzeń, ale jakie może są minusy i generalnie podzielę się moimi przemyśleniami z wielu, wielu już meetupów i konferencji, na których byłem. Także jeśli chcesz się dowiedzieć trochę więcej o tym, czy warto się zainteresować takimi wydarzeniami, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Zaczynajmy. Chciałem podziękować wszystkim Wam, którzy subskrybujecie mój kanał. Jest nas prawie 500 osób. A jeśli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, a lubisz materiały, które tu zamieszczam, to bardzo Cię proszę o tę subskrypcję. Ciebie nic nie kosztuje. Dla mnie to jest sygnał, że robię coś dobrze i że mam robić dalej te filmy i pozwoli mi też to dotrzeć do jeszcze większej liczby osób z przesłaniem bycia lepszymi programistami każdego dnia. Wielkie dzięki. Czym w ogóle są meetupy? Zacznijmy od meetupów. Meetupy to są takie spotkania lokalnej społeczności, które dzieją się w wielu miastach w Polsce i na świecie. Ja mieszkam w Warszawie, u nas jest bardzo wiele meetupów, z takich, które dotyczą gdzieś tam technologii, w których się obracałem i na których byłem, to było pywaw, Pythonowy meetup, warsawjs o JavaScriptie i wjug, czyli Warsaw Java Users Group. Ale są też oczywiście meetupy dla innych technologii, więc jeżeli programujesz czy interesujesz się inną technologią, to znajdziesz też praktycznie na pewno jakiś meetup dla siebie w każdym większym mieście. Czym się charakteryzują takie meetupy? To są spotkania, które się odbywają regularnie, najczęściej raz w miesiącu, w jakimś stałym miejscu. Czasem jest to jakaś sala na jakiejś uczelni, a czasem jest to pub albo jakaś taka restauracja, powiedzmy, z taką przestrzenią przystosowaną do wystąpień. I taki meetup trwa najczęściej około 2-3 godziny. Odbywają się tam najczęściej dwie prelekcje, czasem trzy, a czasem jedna. To zależy oczywiście od konkretnego meetupu, też od konkretnego miesiąca, bo czasem może być jeden prelegent, czasem dwóch. Takie prezentacje pojedyncze trwają między pół godziny a 45 minut. Najczęściej po każdej prezentacji jest jakaś sesja pytań i odpowiedzi i po całym wydarzeniu jest często integracja, czyli jakieś wspólne piwo albo pizza i teraz zależnie od lokalu, albo to jest w tym samym lokalu, w którym była impreza, a jeśli lokal nie jest do tego przystosowany, bo na przykład jest to sala na uczelni, no to idziemy sobie do jakiegoś pubu niedaleko. Meetupy są najczęściej darmowe, dodatkowo jeszcze często sponsorzy wydarzeń też opłacają to jedzenie i picie, także można fajnie przyjść, posłuchać o jakiejś technologii, pogadać z ludźmi, napić się piwka, zjeść pizzę i tak naprawdę to wszystko w gratisie, więc to jest na pewno niewątpliwy plus. To wszystko oczywiście dzięki sponsorom, którzy na tych meetupach No nie oszukujmy się, najczęściej prezentują się po to, żeby po prostu powiedzieć o tym, że są i że rekrutują wśród zaangażowanej takiej społeczności IT, więc dla nich to jest promocja, a my możemy po prostu z tego skorzystać. Najczęściej jest tak, że prezentacje, które się odbywają na tych meetupach, szczególnie tych takich większych, są nagrywane i są potem udostępnione na YouTubie, a czasem jest nawet live stream w trakcie wydarzenia i można też w komentarzach zadawać pytania. No i właśnie, więc wiedząc już o tym, kiedy warto na taki meetup iść? Bo można pokusić się o stwierdzenie, że można zostać w domu, obejrzeć sobie stream albo poczekać chwilę i zobaczyć tę prelekcję na YouTubie. Więc jeżeli chcemy naprawdę tylko przyswoić wiedzę, która jest w danej prezentacji zaprezentowana, to faktycznie często lepiej po prostu nie iść tam na meetup. Ja miałem takie okresy w życiu, gdzie po prostu nie chciało mi się za bardzo chodzić na takie wydarzenia i czekałem, aż będzie nagranie dostępne w internecie, wtedy je oglądałem, albo jeżeli zaciekawił mnie temat prezentacji, to po prostu szukałem sobie innych prelekcji już dostępnych na YouTubie z jakichś innych konferencji czy innych meetupów w tym samym temacie i w ten sposób poznawałem temat. Czyli kiedy się opłaca? No wtedy, kiedy chcemy się integrować ze społecznością. Czyli jeśli chcemy zadać prelegentowi jakieś pytania po prezentacji albo poznać jakichś nowych ludzi, czy pogadać z innymi uczestnikami, no to to jest na pewno świetna okazja, żeby poznać osoby, które interesują się tym samym co my, które robią na co dzień to samo co my, wymienić doświadczenia i tak dalej. Wtedy jest to na pewno super. Jeśli chcemy iść na darmowe piwko i pizzę, to też na pewno warto. Powiedziałbym, że meetupy przede wszystkim są fajne dla osób, które cenią ten aspekt społeczny, które chcą wychodzić do ludzi i które mają na to czas. No a właśnie, jeśli zależy nam tylko na tym, co jest w prezentacji lub nie mamy czasu po prostu na to, żeby poświęcić wieczór, bo taki meetup to razem z dojazdami, no to najczęściej wychodzi nam te 4 godziny minimum. Więc jeżeli nie mamy na to czasu, no to wtedy często może być lepiej po prostu zostać w domu. Wiadomo, że jeśli chcemy się nauczyć jakiegoś tematu, który jest zaprezentowany na meetupie, no to też wysłuchanie tego w domu na spokojnie, doczytanie sobie, zapauzowanie będą dużo bardziej komfortowe warunki niż na meetupie. Natomiast jeśli chcemy się zainspirować tym, o czym jest mówione, czy właśnie dopytać prelegenta, czy wymienić swoje wrażenia z innymi osobami, no to zdecydowanie lepiej jest to zrobić na miejscu. I przejdźmy teraz do konferencji.
Czym się różnią konferencje od meetupów? Konferencje są dużo większymi wydarzeniami, najczęściej jest na nich kilkaset albo czasem nawet kilka tysięcy osób, podczas gdy meetupy to jest kilkadziesiąt lub nieco ponad 100. Ja byłem na przykład na konferencji, na której było 2,5 tysiąca osób, to jest naprawdę duża grupa ludzi. Konferencje, mimo że zdarzają się jednodniowe, to najczęściej trwają 2 albo 3 dni, czyli wiążą się już z taką większą inicjatywą. Jeśli nie są w naszym mieście, no to z większą wyprawą, gdzie musimy gdzieś dojechać, musimy gdzieś przenocować. Także to jest na pewno większy narzut. Konferencje są najczęściej płatne, zdarzają się bezpłatne, ale albo mega szybko schodzą bilety, albo po prostu one niewiele są warte. Więc przyjmijmy, że te fajne konferencje są najczęściej płatne i to sporo, bo nierzadko powyżej 1000 zł za taką trzydniową konferencję. Także konferencja jest dużo większym wydarzeniem i tam też są prelegenci z całego kraju albo nawet z całego świata. O ile właśnie na meetupie najczęściej występują osoby z naszego miasta, czasem jacyś goście z okolicy, to na konferencjach są to takie powiedzmy gwiazdy naszej branży z całego kraju albo właśnie jeszcze z innych krajów. Więc można na pewno posłuchać doświadczeń takiej szerokiej grupy osób. Na konferencji najczęściej równolegle toczy się wiele prezentacji i jest to plus, bo możemy, jeżeli jakaś prezentacja nam się nie podoba, to możemy po prostu wyjść z sali po 5 minutach, przejść kilkanaście metrów dalej i wejść na inną prezentację. Natomiast to też spowoduje, że czasem naprawdę wybranie prezentacji, na którą chcemy teraz iść, jest no sprawia niemały ból głowy. Ja często czułem się przytłoczony takim planowaniem tego, co będę robił za chwilę. I tutaj warto na pewno przed konferencją zapoznać się z agendą, pogooglować sobie trochę speakerów, poczytać te tematy prezentacji i zastanowić się już wcześniej, na co chcemy pójść, albo w ogóle zrobić cały plan krok po kroku. No i teraz jak mamy taką konferencję dwu-, trzydniową, gdzie od rana do wieczora są jakieś prelekcje, no to naprawdę czacha dymi od tej wiedzy, która tam jest przekazywana i to jest taki trochę dla mnie minus konferencji, że tak naprawdę jesteśmy bombardowani nowymi informacjami, ale nie mamy czasu na to, żeby one gdzieś tam się ułożyły, więc konferencje są dobre do tego, żeby się czymś zainspirować, żeby gdzieś sobie zanotować, że jakiś temat jest warty uwagi, ale nie oszukujmy się, że czegokolwiek na konferencji się nauczymy, bo tam po prostu nie ma na to warunków. Jest Na dużych konferencjach jest też ogromny hałas, bardzo często na tych korytarzach i ta masa ludzi mnie osobiście często przytłacza i ja już w połowie drugiego dnia to najczęściej czuję się taki bardzo wyprany, mózg paruje. Więc na konferencji się raczej niczego nie nauczymy, możemy się najwyżej dowiedzieć, że jakieś technologie czy podejścia istnieją, sobie je zapisać i gdzieś później do nich wrócić. Niewątpliwą zaletą konferencji jest to, że po takich 3 dniach intensywnego dowiadywania się nowych rzeczy, dyskutowania o nich z ludźmi, często wracamy do pracy tacy zajarani, tacy podbudowani, zmotywowani i chcemy w ogóle ulepszać nasz projekt, zmieniać, wyrzucać do kosza stare rzeczy. To najczęściej nie jest długotrwały efekt. No i to też jest taka bardzo zewnętrzna motywacja, więc jeśli nie przysiądziemy dosyć szybko po konferencji i sami nie będziemy tych informacji zdobywać i ugruntowywać w sobie tego poczucia, że coś warto zrobić, no to ta motywacja do zmian minie najdalej po 2 tygodniach. Ale niewątpliwie jest to fajny sposób na to, żeby gdzieś tam się zainspirować i samemu potem to pociągnąć dalej. Podsumowując, kiedy warto myśleć o konferencji? Na pewno jeżeli chcemy przeżyć taką przygodę, wyrwać się z rutyny, pojechać gdzieś na parę dni, fajnie spędzić czas, to jest na pewno super. Jeżeli chcemy poznać właśnie prelegentów czy osoby, uczestników z innych krajów, z innych miast i taki networking zrobić, to też na pewno konferencja jest dobrym miejscem. Jeżeli na przykład nie śledzisz na co dzień jakichś nowinek ze świata IT, bo nie znajdujesz po prostu na to czasu, żeby robić to na bieżąco, to wyjazd na taką konferencję, zabukowanie sobie właśnie 3 dni, kiedy nie robisz nic innego, jak tylko dowiadujesz się, co tam w trawie piszczy, może być bardzo dobrym sposobem na po prostu zaktualizowanie swojej wiedzy na temat tego, co się dzieje w twojej branży gdzieś tam raz czy 2 razy do roku. Natomiast kiedy nie warto jechać na konferencję? Na pewno znowu, jeśli interesuje nas tylko treść prezentacji, to one są często nagrywane i wrzucane na YouTube'a, więc nie trzeba być na konferencji, żeby zapoznać się z tą treścią. Można poczekać parę tygodni czy miesięcy i to wszystko będzie w internecie. Również jeśli interesuje nas jakiś konkretny temat i chcemy się go nauczyć, no to jazda na konferencję, posłuchania jakiejś prezentacji nie jest najlepszym sposobem. Dużo lepiej jest wyszukać sobie właśnie jakichś materiałów online i po prostu samemu w spokoju, w ciszy przysiąść i się tego uczyć, czy z jakichś kursów, książek, blog postów, czy właśnie filmów. Jeśli nie lubimy przebywać w takiej dużej grupie ludzi, jeśli taki hałas nas przytłacza, źle się w tym czujemy, no to też Konferencja duża na pewno dostarczy nam ogrom takich wrażeń, więc jeśli tego nie lubisz, no to może ona nie być dla Ciebie. Tak jak mówiłem, dobre konferencje są drogie. Bilety kosztują często ponad 1000 zł. Trzeba też jeszcze nierzadko dojechać do innego miasta, zapłacić za przejazd, za zakwaterowanie, za jedzenie, więc z tego wszystkiego robi się spora suma. Jeśli nie chcesz wydawać takich pieniędzy, jeśli twoja firma nie zapewnia jakiegoś budżetu konferencyjnego albo jeszcze jesteś studentem, nie pracujesz, no to jazda na taką konferencję może nie być dobrym pomysłem, bo na pewno będzie ona kosztowna. Czyli zbierając to wszystko do kupy, meetupy są bardzo fajne, żeby poznać lokalną społeczność, żeby porozmawiać z lokalnymi prelegentami. Nie do końca się sprawdzają do przyswajania nowej wiedzy, bo lepiej to zrobić w domowym zaciszu, ale za to są darmowe i można często napić się piwka i zjeść pizzę na koszt sponsorów. Jeśli chodzi o konferencje, są to duże wydarzenia, dosyć drogie, najczęściej wiążą się z wyjazdem do innego miasta. Są bardzo fajne, jeśli również chcemy poznać ludzi, ale z szerszego community i prelegentów, i uczestników. Jeśli chcemy pojechać sobie gdzieś na kilkudniową przygodę i spędzić fajnie czas, dowiadując się o nowinkach z naszej branży, to jak najbardziej. Natomiast jeśli nie lubimy wybijać się z takiej rutyny, jechać na takie wyjazdy, czy nie lubimy po prostu przebywać w tak dużych grupach ludzi, nas to przytłacza, też takie bombardowanie wiedzą też nie jest dla nas dobre, no to konferencję można sobie odpuścić i materiały obejrzeć spokojnie online. I jeszcze na koniec, skąd w ogóle możemy dowiedzieć się o istnieniu takich meetupów czy konferencji? Bo ja mam taką ciekawą historię, że jak mieszkałem jeszcze w Łodzi, to ktoś mi powiedział, że jest taka łódzka grupa użytkowników Javy. Wygooglowałem sobie ich, wszedłem na ich stronę, ale tam był ostatni post, ostatnia informacja o jakimś spotkaniu sprzed roku, więc stwierdziłem, dobra, to już chyba nie istnieje. Dopiero po jakimś czasie się okazało, że przenieśli się całkowicie na Facebooka i wszystkie informacje tam umieszczali, a stronę porzucili. Więc gdzie można znaleźć informacje o takich wydarzeniach? Ja polecam trzy miejsca. Pierwszym jest właśnie wspomniany już Facebook. Praktycznie każdy meetup ma swój fanpage na Facebooku i publikują po prostu wydarzenia, gdzie informują o szczegółach każdego spotkania. Drugim takim miejscem jest strona meetup.com. To jest taki dedykowany portal ogólnoświatowy właśnie dla meetupów i pełni taką samą funkcję jak fanpage na Facebooku, ale dodatkowo jeszcze tam można łatwo odkrywać, jakie meetupy są dostępne na przykład w naszej okolicy. I trzecim portalem, takim polskim, który agreguje wszystkie meetupy, ale również konferencje, jest crossweb.pl. Tam można Odfiltrować wydarzenia po typie, jaki nas interesuje, po mieście i mamy praktycznie codziennie jakieś inne wydarzenie w różnych miejscach Polski. Także jeśli szukasz jakiegoś wydarzenia w swojej okolicy, to zachęcam Cię do skorzystania z jednego z tych trzech źródeł. To tyle, jeśli chodzi o to, kiedy fajnie jest pojawić się na meetupie czy konferencji, a już za tydzień będę rozmawiał z moim kolegą testerem Adamem i myślę, że poruszymy temat prezentacji na meetupach i na konferencjach, ale od innej strony, ponieważ zarówno Adam, jak i ja wielokrotnie byliśmy już prelegentami na takich wydarzeniach. Adam w ogóle dużo częściej niż ja i myślę, że opowiemy wtedy właśnie, jak to wygląda z drugiej strony i czy warto i kiedy warto postawić siebie w roli mówcy i przedstawić jakiś temat szerszej publiczności na takim wydarzeniu. Dowiecie się, z czym to się wiąże, jakie są plusy, minusy, ile się trzeba przygotowywać. O tym wszystkim za tydzień. Jeśli nie chcecie przegapić, to zachęcam Was do subskrypcji kanału i kliknięcia dzwoneczka, wtedy dowiecie się o wszystkich nowych odcinkach. Zachęcam też do zapisania się na listę mailową na umniedziała.com bez polskich znaków. Wtedy co niedziela w Twojej skrzynce wyląduje lista ciekawych linków z naszej branży IT, wyselekcjonowana przeze mnie. Myślę, że bardzo fajny sposób na to, żeby być cały czas na czasie z tym, co się dzieje w IT. Dzięki, to tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się za tydzień. Na razie, cześć!